Teraz rączkę mam, teraz rączkę chowam. Teraz parasolkę w górę. Teraz się podnoszę tylko do klęczenia. Jedna nóżka ta sama, która moja, żeby zawsze była wasza prawa, moja lewa. I wstaję. Na paluszkach delikatnie jak kropelki deszczu. Dwa razy i już zatrzymuj się, podnieś, stój. Nie pada, pada. Starajcie się, żeby to było tak równo, że jak jest nie pada, to wszyscy razem. Pada i wszystkie parasolki chcę widzieć. Dwie rączki trzymamy najlepiej. Chowamy się. Nie ma nas. Raz, dwa, trzy.